Patrycja Kazimierczak ma 21 lat, jest studentką Szczecińskiej Akademii Morskiej. Gdy weszła na przejście dla pieszych przy ulicy Komuny Paryskiej, jeszcze paliło się zielone światło. W połowie zmieniło się na czerwone. Na chodniku już czekali na nią funkcjonariusze policji.
Złapali nas i jeszcze jedna para szła też przy kolejnej zmianie świateł. Też ich złapali, już nie zwracali uwagi na to, że samochody przejeżdżały na czerwonym, że inni ludzie też przechodzili, przebiegali wręcz już wchodząc na czerwonym świetle na przejście. No, mieli nas i chyba to im wystarczyło.
Policjanci natychmiast stwierdzili, że doszło do wykroczenia i przyznali studentce mandat w wysokości 100 zł. Nie słuchali usprawiedliwień i tego, że światło zakazujące przejścia przez pasy zapaliło się za późno, by mogła się cofnąć. Funkcjonariusze byli nieugięci.
Dialog? Trudno powiedzieć, że to był dialog. Dowiedzieliśmy się, że stwarzaliśmy zagrożenie, że przechodziliśmy na czerwonym świetle, mimo że no, staraliśmy się wytłumaczyć, że tutaj to światło no, włączyło się rzeczywiście czerwone, jak byliśmy już na przejściu. Zresztą widzieli, że nie chcieliśmy stwarzać zagrożenia, że przeszliśmy szybciej, jak zobaczyliśmy czerwone. Ale no nie dali się przekonać, zresztą no, mieli swoje racje, nie chcieli nas słuchać. No, dialogu jakby w ogóle nie było.
Przejście na czerwonym świetle, podobnie jak zaśmiecanie miasta czy przeklinanie w miejscach publicznych, to wykroczenie. Grozi za nie kara do 500 zł. Funkcjonariusze jednak nie zawsze muszą karać za nie mandatami, mogą zastosować pouczenie, czyli upomnienie ustne zamiast kary pieniężnej.
Każdy funkcjonariusz, który interweniuje w sprawie związanej z popełnionym wykroczeniem, może skorzystać z artykułu 41 Kodeksu Wykroczeń, który mówi o tym, że za każde wykroczenie można również zastosować pouczenie.
Mandat możemy przyjąć lub odmówić przyjęcia. Wtedy sprawa kierowana jest do sądu. W województwie zachodniopomorskim w ubiegłym roku odbyło się ponad 7 tysięcy takich spraw.
No to w zależności od tego, jeżeli sąd, jeszcze raz badając sprawę, stwierdzi, że wina i okoliczności nie było wątpliwości, że ta osoba faktycznie popełniła wykroczenie, wówczas może wydać wyrok nakazowy. Ten wyrok nakazowy wydaje się bez obecności stron, doręcza się go osobie obwinionej i ta osoba może wnieść środek odwoławczy od tego wyroku nakazowego i żądać w zasadzie tego, aby postępowanie było prowadzone na normalnych zasadach, czyli odbyła się rozprawa. Wówczas przed sądem ta osoba stawia się, składa wyjaśnienia, są przesłuchiwani świadkowie i sąd wtedy, kiedy ma zebrane wszystkie dowody, wyrokuje.
Konsekwencje nieprzyjęcia mandatu i procedury z tym związane będą jednym z tematów nowego odcinku magazynu społecznego Telewizji Pomerania Tylko Ważne Sprawy, na którego emisję zapraszamy w środę o 19:30 i 23:30.